Jesteśmy w czasie trwania dwudziestego szóstego już kiermaszu ogrodniczego Pamiętajcie o ogrodach na Wałach Chrobrego w Szczecinie. Kolejny raz udało nam się zaprosić wielu wytrawnych ogrodników, szkółkarzy, producentów roślin i tego wszystkiego, co jest potrzebne w ogrodach, na działkach.
Jest dużo ludzi, jest dużo zainteresowania, aczkolwiek jest też dużo gapiów i ludzi, którzy zadają trudne pytania, naprawdę trudne pytania i wymaga to rzeczowej wiedzy i niekiedy bywa ciężko.
Ma pani od cytrusów, figi, cytryny, mandarynki, pieprz, liść laurowy, takie rzeczy i całą gamę roślin do ogrodu, zimujących, które pięknie nam zrobią, zdobią albo są przyprawami.
Odwiedziliśmy wystawę, dlatego że potrzebujemy paru roślin do ogrodu. Szczególnie zależało nam na drzewku owocowym czereśni. No i oczywiście o różach, bo w zeszłym roku piesek nam wyrwał wszystkie i potrzebowaliśmy uzupełnić braki.
No w tej chwili ma, kupione mamy borówkę amerykańską. Wymyśliliśmy, że to będzie fajny prezent dla zięcia, który zakłada nowy ogród, lubi borówkę i myślę, że to był duży wybór po prostu.
Od siedmiu lat kiermaszowi towarzyszy wystawa florystyczna. Florystyka w tej chwili nie jest już zwykłym bukieciarstwem. Florystyka ma ambicje stania się dyscypliną sztuki. Niektórzy twierdzą, że już nią jest. I właśnie floryści pokazują nam to wszystko, co w tej chwili obowiązuje na świecie, jakie mody panują, jakie rozwiązania.
Jest jeden wymiernik. W tej chwili są targi we Wrocławiu, w Gdańsku na ręku, w Przemyślu. Ja jestem tutaj. To samo powinno znaczyć. Ja jeżdżę z dużym zestawem, z porządnym materiałem, skoro wybieram tu, tu jest najlepiej.